No elo, z tej strony ponownie wasz youtuber. Dzisiaj wyczytałem w internecie, że epidemia koronawirusa wkrótce... no wróć. Epidemia koronawirusa wkrótce się skończy. Wiem, bo wiadomo, że o poprzednich już nikt nie pamięta. Tu piszę tak. Niedługo zapomnimy o koronawirusie, o to jak zakończyły się inne epidemie. Minął ponad miesiąc od kiedy Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła, że nowy koronawirus stanowi zagrożenie dla zdrowia publicznego o zasięgu międzynarodowym. O wybuchu, od wybuchu epidemii na całym świecie odnotowano ponad dziewięćdziesiąt tysięcy przypadków zakażenia wirusem oraz przeszło trzy tysiące zgonów. O fuck. No to źle. Koronawirus został już wykryty w Polsce, ale to nie powód do paniki. Historia medycyny zna podobne epidemie. No. To wszystko, co wiadomo na temat epidemii koronawirusa, że wkrótce się skończy. No, przynajmniej tak piszą. To data publikacji szóstego marca dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego roku, dziewiąta. To wczoraj było. Dziewiąta czterdzieści osiem. Elo.